Witajcie nasze kulturowe pancerniki, z tej strony Wojownicy Kultury, czyli Bar Furmaniak.
I Michu Szczepański, witajcie w programie Zoom, w programie, w którym mówimy o kulturze z bliska. A dzisiaj mówimy o najnowszym filmie Christophera Nolana, Tik Tak, Dunkierka.
Why? Why waste precious tanks when they can pick us off from the air like fish in a barrel?
There are four hundred thousand men on this beach.
Christopher Nolan w swoim najnowszym filmie bierze na warsztat kino wojenne. Wybrał sobie operację Dynamo, a w zasadzie sam finał operacji Dynamo, akcji ratunkowej, ewakuacyjnej, która miała na celu uratowanie osaczonych wojsk brytyjskich, francuskich i belgijskich z francuskiego miasta Dunkierka. I chcielibyśmy na początku, rysując fabułę, powiedzieć wam coś na przykład o bohaterach, o tym, co tam się dzieje. Ale myślę, że tutaj od razu możemy przejść do płynnie chyba największego minusu tego filmu, jakim jest absolutna kulawość fabularna.
Znaczy, ten film nie ma fabuły, albo inaczej, ten film ma tak prostą fabułę, że zrozumiałby ją nawet Tudor. Tudor jest chihuahuą. Ho, ho. Wcale nie przesadzamy. Film absolutnie nie posiada w sobie bohaterów. Jeśli o, pamiętacie Wołyń, tam na przykład wielu os- wiele osób miało problem z główną bohaterką, że ona w sumie nie ma trochę charakteru, że jest trochę takim awatarem do pokazywania okrucieństw. Christopher Nolan ma około siedem takich postaci. Tak, i żadnej nie poświęca wystarczająco dużo czasu. Na tej okładce kina widzicie Toma Har- Hardy'ego. Przy, przyjrzyjcie się, bo nie zobaczycie tej twarzy w filmie więcej niż trzydzieści sekund. <laughs> Tak więc od razu, od razu chyba przechodzimy właśnie, tak jak powiedziałeś, do tego, do tego problemu. Christopher Nolan bierze sobie na warsztat wojnę, ale w, ale w ogóle nie osadza w niej, w niej bohaterów. Ma tylko takie papierowe postacie, kartoniki, które mają odegrać pewne swoje role, no, nie, niektóre niesamowicie spłycone. Ale pytanie teraz do ciebie prze, przewrotne, bo wielu krytyków powie, o to chodzi. On nie chce pokazać bohaterów, on chce pokazać sytuację, on chce pokazać żołnierzy, którzy chcą wrócić do domu, pewien o pewien ich ból, strach i tak dalej.
Mhm.
I co ty na to?
Ja... To się po prostu nieprzyjemnie ogląda. Znaczy inaczej, kiedy ja nie mam bohaterów, których mogę śledzić, którym mogę kibicować lub nie, no to nie jestem tak zaangażowany. Tym bardziej, że ten film jednak szantażuje nas emocjonalnie na przykład muzyką i dźwiękiem. Znaczy szantażuje emocjonalnie, cały czas próbuje podkręcać nam napięcie i mamy być tacy zaniepokojeni. I to jest po prostu męczące, bo ja nie mogę sobie odreagować na przykład kibicując jakiemuś bohaterowi. Także to... I wiecie, ja na przykład widzę takie rzeczy typu anonimizacja wroga, tak? Bo w tym filmie nie, nie zobaczymy ani razu tak naprawdę wrogiego żołnierza, czy, czy jakiejś takiej wrogiej twarzy, powiedzmy, czyli wróg nie ma tutaj twarzy w tym filmie i okej, no ja to widzę. Ale ja mam wrażenie, że ten film jest ekranizacją podręcznika do historii, a nie stworzoną fajną historią w klimacie, czy tam w realiach drugiej wojny światowej.
Tego się nie ogląda fajnie. Ale, no słuchajcie, to jest film Christophera Nolana, to jest facet, który jakby warsztatowo i tak formalnie potrafi robić kino majestatyczne i ładne, i głośne, i piękne. No i Michu, jak na przykład oceniasz y, stronę wizualną tego filmu?
No strona, no strona wizualna jest, no od razu mówię, no jest po prostu śliczna. Zdjęcia są robione na taśmie, to zobaczycie w każdym kinie. Ja wiem, że to jest zalecane do IMAXa, ale pójdziecie do normalnego kina i no każdy wyczuje tą specyficzną stylistykę taśmy, takie mocne kontrasty, cienie, ziarno, no to jest naprawdę, i muszę przyznać, że to, że to fajnie wygląda, są takie błękitne, wy, wypłowiałe kolory, czasami tylko i wyłącznie naturalne światło, bo to po prostu widać od razu po ujęciu, mhm. Więc to mi się ogląda świetnie. Mały problem zaczyna się pojawiać, kiedy, zac- kiedy zaczniemy też mówić o narracji użytej w tym filmie. Początek jest, jest toporny. Uwaga, skarby narracji. Napisy o napisy na ekranie i które przecinają nam całkiem ładne sceny i na początku miałem obawy. Później przychodzą następne sceny, które są cięte bardzo powoli, z dosyć klimatyczną muzyką, więc tutaj mówię, wow, fajnie, jakby Nolan, zaskakujesz mnie. Na, naprawdę zaczynam myśleć, że oto dostajemy trochę takie bardziej arthouse'owe oblicze, może Nolana, długie ujęcia, wiesz, takie ładne, ładne kadry, znaczy kadry zawsze ma ładne, ale chodzi mi o to, że bardziej właśnie spokojniej, dłużej, inaczej, no ale no niestety Christopher Nolan nie wytrzymuje zbyt długo. No nie.
Wiecie, mamy tutaj trzy plany czasowe i one się przecinają i jakby musimy sami się, wiecie, orientować w tym, jakby w którym momencie jesteśmy.
No tak swoją drogą.
Jest to w miarę klarownie wszystko przedstawione, że jakby nie ma momentów takiego, wiecie, konsternacji.
He's coming back round. He's coming back round!
Dobra, ale jeszcze wracając tylko do kwestii wizualnych i ogólnie technicznych. No dźwięk jest fantastyczny w tym filmie, naprawdę. No tutaj trzeba przyznać, że ja nie wiem, skąd oni biorą tam tych dźwiękowców, ale Christopher Nolan po raz kolejny jakby pokazuje, że dobrze potrafi reżyserować całą ekipą. No i to jest duża sztuka i wielkie gratulacje, no.
Nie no, ale ja, ale ja w tym momencie przerywam. Już dwa razy wspomnieliśmy o tej muzyce i ja to, o, ja to muszę powiedzieć, jest absolutnie nieznośna. Pamiętacie, jak ostatnio mówiliśmy przy małpach, przy wojnie o planetę małp, że jest bardzo dużo muzyki, czasami za dużo. Christopher Nolan ma muzykę non-stop. To jest cały czas muzyka. Hans Zimmer chyba został poproszony o nagranie jakichś, nie wiem, siedmiu godzin tej ścieżki <laughs> po prostu i przyspiesza ją co chwilę i, i powiem, i, i powiem tylko tyle. I, co, i ciągle jest ten motyw y, zegaru. On przyspiesza, zwalnia i tak dalej. To się robi tak irytujące. Ja, ja powiem wprost. Mi się wydaje, że Christopher Nolan wystraszył się własnego pomysłu na film. Że w pewnym momencie on powiedział, możemy opowiadać po cichu, bo to jest bardzo mało dialogów wbrew, wbrew pozorom. Możemy opowiadać dłuższymi ujęciami i nagle chyba spojrzał na to wszystko i, i stwierdził, nie, dodajmy mu- muzykę, która, która nie gra cały czas, yy, dodajmy trzy plany czasowe, bo kim będę bez trzech planów czasowych, które szczerze są trochę zbędne do powiedzenia tej historii. To, że to są jakieś trzy plany, które się sobie mieszają, Nie czuję potrzeby, żeby, żeby tak to opowiadać, ale okej, rozumiem, chciał sobie pokazać różne, różne jakby tutaj frakcje, bo naziemne, pływające, latające, okej. I mam, I mam wrażenie, że on po prostu w pewnym momencie i też w pewnym momencie tak przyspieszy ten montaż, że zmieni się to po prostu w zwykłe kino wojenne z ładnymi zdjęciami, więc
Te trzy plany czasowe mam wrażenie, że w oczach reżysera mogą być najsilniejszym elementem tego filmu, że to, to miał być ten, ten myk, wiecie, że jak będziemy po latach wspominali kino wojenne, to powiemy, że Dunkierka to jest ten film, gdzie są trzy plany czasowe, że to, tak, że to jest ten haczyk.
tak, że to jest ten haczyk, to jest ten haczyk.
Tylko że nawet w obrębie samego Nolana to nie jest nic nowego, ani fajnego, ani świeżego, ani odkrywczego, bo
Swoją drogą każdy poziom ma swój własny upływ czasu, więc...
tak. I to się wszystko później łączy i spoko, jakby Nolan potrafi to robić, no nie? No ale no to, to nie jest nic nowego, ani świeżego.
No i oczywiście to owocuje też tym, że skoro pokazujemy trzy różne frakcje w trzech różnych planach czasowych, no to mamy jeszcze więcej tych płaskich, nic nam nie mówiących bohaterów, którzy często wpadną niestety w patos, mówienie takich oczywistości, psychologiczną, nawet nie, nie powiem, nie powiem płyciznę, bo jak spojrzą do góry, to tam będzie dno, więc... E, No, no, no niestety, no tutaj to się, o, o to się po prostu pod żadnym pozorem nie, o nie, o nie broni jako, jako historia, no ale no pogapić się ładnie.
You can practically see it from here. What? Home.
Jak lubicie kino wojenne, to możecie iść się pogapić, nie? To na pewno. I z- zwłaszcza dźwięk w tym filmie naprawdę, jak nadlatują, wiecie, myśliwce, no to robi mega wrażenie. Jeśli lubicie fajne, ambitne kino, to nie macie tutaj absolutnie czego szukać w ogóle, kompletnie. Nawet nie zbliżajcie się do tego filmu. Jeśli szukacie fajnej historii, kompletnie nie macie czego szukać.
Znaczy ja powiem, ja powiem tak, ja rozumiem, że wielu będzie to broniło właśnie jako taki film ogólny, o wojnie, o wydarzeniu, o pewnym okrucieństwie, strachu, o powrocie do domu, o tym, jak są traktowani bohaterowie lub jak oni odbierają, że będą, że będą się traktować. Ale szczerze, to nie jest, to nie jest nic nowego w kinie. Było tyle historii, które opowiadają nam to w znacznie lepszy sposób, że no nie, jakby z lepszymi bohaterami, wiecie, darujmy, darujmy sobie, no historii, historii nie ma w ogóle, ale technicznie Nolan, no wspina się naprawdę, no jest, ono jest ta owyżyna. A i od razu wam powiem, nie spodziewajcie się na wojnie krwi. Po prostu nie spodziewajcie się jej, jakby P G trzynaście chyba, chyba tutaj panuje, robi swoje, bo ja powiem tak, ten film to jest taki troszeczkę kroczek w stronę tego wolniejszego, bardziej artystycznego kina, no nie wstydzę się tego powiedzieć, dla niedzielnych widzów.
<laughs> Tak.
No ja nie mówię, że to jest to, bo jeśli na tym się dobrze bawicie, to super, bawcie się na tym świetnie i tyle, no ale no dla mnie to nie jest kino satysfakcjonujące, nawet, nawet u Nolana, którego troszeczkę już od lat raczej gorzej mi się ogląda.
Nie warto, słuchajcie, nie warto. Bardzo wam dziękujemy za uwagę. Mówili dla was wojownicy kultury, czyli Michu Szczepański.
I Bar Furmaniak, i zachęcamy Was gorąco do komentowania tego materiału, do zostawiania łapek takie, takich, jakie, o jakie czujecie, subskrybowania kanału oraz lajkowania nas na Facebooku, Instagramie. Wszystko macie na dole, o na dole w opisie. A tymczasem żegnamy się z Wami nolanowskim ca całuskiem zegarowym. Klik, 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 klik.
Tik, tik, tak. Tik, tik, tak.
Tudor, jesteś chihuahua. Nie widać ci.